Te piękne Shadow Daggerki, mega mocny Bayonet Freehand i epicki Fire Serpent są razem warte ponad 7000 zł i co najlepsze, mogą być twoje. Do tego przyda się kod fijako, ale więcej szczegółów poznasz już za chwilę. Miłego oglądania! Hej, cześć, siemanko przyjacielu, witam cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. No słuchajcie, ostatnio dramat się wydarzył, nie bójmy się tego zauważyć. To, co się wydarzyło, no, jak już powiedziałem, to był dramat, tak? To już wiesz, że to był dramat. Ja w dniu dzisiejszym powołuję do życia tutaj ukrytą skrzynkę, która jest właśnie schowana w tym wanie. Klikam sobie na Jesterku. O kuźwa, mnie stać tylko na taką jedną. Być albo nie być, oto jest pytanie. Biosapphire, Biosapphire, błagam. No nie, no nie przetoczy się. Kuźwa, byłem przekonany, że to się przetoczy, no. 60 zł, przyjacielu, tyle. Tyle dzieliło mnie od tego, by zgarnąć Bayoneta Sapphire'a za 15 tysięcy złotych, no. Ja pierdzielę, naprawdę tak to się musiało wydarzyć i przyjacielu, zaczynamy bardzo, no niepozytywnie, innymi słowy negatywnie ten odcinek. Musiałem sprzedać moje Cobalt Skullsy i to nie wygląda dobrze. Nowa batla zatem, dodajemy sobie skrzynię na Jesterku, dupimy sobie tutaj, no nie, co byśmy sobie tu mogli dupnąć? Ja bym sobie tutaj dupnął tak, Duck Case'a, Vinny Case'a, Tribal Case'a, niech będzie Ninja Case, niech będzie Striking Ninja, Gigabuła, chociaż tą Gigabułę średnio wierzę, Retro sobie walniemy i jeszcze jedną proszę, Cursed Case, 6, nie, ona jest przeklęta, ja ostatnio testowałem, ona nie. Hard Case'a, 6700, proszę, błagam, ja wiem, że ostatnio byłem niesamowicie pewny siebie, a swoje skiny wymieniam na Pirate Swap, potężny bank skinów, mega szybka wysyłka i z kodem fijako plus 35% premii, polecam serdecznie. I dupnąłem battle nawet na 4 osoby. Dzisiaj już aż taki pewny siebie nie jestem. W związku z czym klikam na osoby 3 i miejmy nadzieję, że to się uda. W sensie na dwóch oponentów. I zobaczmy, bot Alex i bot Emily, moimi oponentami. Bitwa na klasyku, więc trafiam jak najwięcej. Na starcie rękawice POW lecą dla bota Alexa. W sensie POW chyba powinienem powiedzieć, tak właściwie tutaj. Tak czy siak, no nie zaczynamy tego dobrze. Możemy zobaczyć, że mamy 160 zł, kiedy to oponent ma 3680. No już sam chyba rozumiem, że mogą być lekkie ciężary. 400 zł dla właśnie mnie, tym razem za pośrednictwem Chantico Fire'a. Miejmy nadzieję, że ten Cyrex, no miejmy nadzieję. No i mieliśmy nadzieję i to właśnie Emily se zgarnął takiego fajnego Cyrexa. Ja muszę dropić to samo co Emily? Nie wiem, ale muszę przyznać, że ten drop w postaci tego Frontside Misty nawet mnie satysfakcjonuje. Tutaj Gigabuła nie wypluła Karambita. Szkoda, szkoda, że nie dla mnie. Tak czy siak kolejne otwarcie. No nie wiem, jak tutaj nic mocnego nie poleci, to ja chyba nie chcę tej batli, tak szczerze. Under byłby tu fenomenalny, ale no nie, no i patrz, no jakoś dzisiaj, chociaż ten Cerberus, no nie no, jest w sumie 11 koła z bitwy za 6700. Też kurde lipy nie ma, nie? No też cholera jasna lipy nie ma. Dobra, dupię to na 4 graczy. 8 skrzynek, przyjacielu. 8 skrzynek, przyjacielu. Jeżeli chciałbyś dać szansę swojemu szczęściu, dodam boty i poczekam na chwilę, możesz sobie kliknąć tutaj, wpisujesz sobie tu pyk, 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 fijako i dostajesz 2 zł na start i 10% więcej do depozytu. Trwają aktualnie 3 rozdania i śpieszmy się kochać rozdania, albowiem ostatnio zakończyło rozdanie na Fire Serpenta. Przyjacielu, na Bowie Knife'a rozdanie też jak możesz zobaczyć ciągle ludzi tutaj przybywa, a trwa zaledwie kilka dni. Małe, powiedziałbym, że dosłownie kilka dni. W związku z czym musisz sobie z tego zdawać sprawę, że śpieszmy się kochać rozdania, No bo potrafią się kończyć. Czy ktoś dołączył w tym momencie pan Grubas? I ja trafiam autotronika w tym momencie. Kuźwa, przyjacielu, no to jest jakiś znak. To jest jakiś znak, że w momencie, kiedy mówiłem akurat o rozdaniu, to poleciał tutaj karambit. Jeszcze dorzucamy Gut Knife'a. Czy wreszcie się odkujemy? Czy wreszcie nasza passa zostanie przerwana? Miejmy nadzieję, że tak. Case Hardened dla bota i samu. Nie bójmy się go zauważyć, bo jest to dobry drop, ale on ma 1800, ja mam 11 koła. Czy oni mogą jakkolwiek w ogóle się jeszcze do mnie zbliżyć? O kuźwa, mogą. W tym retro to może taki kosmos polecieć, że to głowa mała. Nie poleciała jeszcze. Dla mnie mocna AWP za 1400, spoko. I tu mogą być Cobalt Cool za 7 nachę. Nie lecą dla mnie jeszcze Karambit Marble Fade. Let's fucking go! No i to jest potężny zysk. 36 tysięcy z bitwy za 7 koła. Przyjacielu, to jest potężna batla. Czekałem na nią, ja wiem, że też czekałeś, bo tutaj no w ostatnim czasie było przewalane. Było przewalane, w związku z czym zablokuję sobie te przedmioty. Jeszcze Containment Breach za 6 koła tu w ogóle poleciał? Ja pierdzielę, mocne gówno, bo blokujemy sobie od najdroższych. Zablokuję sobie karambity, Containment Breacha zatem z wielką chęcią i za 10 koła opędzluję tutaj pozostałości mojego ekwipunku. I w związku z tym stwierdzę, że jest naprawdę dobrze. Stwierdzam, że jest naprawdę dobrze. Była passa mega przegranych, ale odkuliśmy się, przyjacielu. I to się tutaj szanuje. Dodam sobie jeszcze skrzynię na Jestarku. Dupnę sobie jakiegoś tutaj cholera jasna. Wy wiecie, co ja sobie dupnę, co ja wam będę mówił. Dupnę sobie szerkę i mam nadzieję, że ta pieprzona skrzynia wreszcie coś odda. 10 takowych skrzyń aż tutaj. 10 skrzyń. 10 skrzyń na szerku. Masz kurde dupnąć, tak? Masz Rare Special Item za 25 tysięcy złotych. Jeden taki poleci, jesteśmy zarobieni. Nie wiem w sumie, co to jest za te 25 tysięcy. To będzie jakiś, nie wiem, coś lepszego niż Karambit Fade musi być. Jakieś rękawice chyba by się wydawało. Albo jakiś emeraldzik, coś takiego. Tak czy siak, na starcie M41S Fade, co zwraca nam 1/6 tej batli, więc no powoli do przodu, że się tak wyrażę. No ale umówmy się, jeszcze trochę do trafienia tutaj jest. Oj, jest, cholera jasna. Mamy Digle, mamy Sugar Rusha. Czy to jest Sugar Rush? No, jest to Sugar Rush, ale nie za 1300, tylko za 300 zł. W związku z czym mówi się trudno. Otwiera się dalej, trafia się kałacha Ice Colded za 112 zł. Przykra sytuacja. MP7. No oprócz tego fejda na samym początku leci po prostu dramat. Nieporozumienie. Okej, jeszcze jeden fejdzik poleciał. No to jesteśmy mniej więcej na etapie 1/3. Może z tymi dropami jesteśmy gdzieś w połowie, no ale zostały 3 skrzynie do końca. O kuźwa, ty, Neon Rider za 2,5, Factory New za 2000, no teraz się zbliżyliśmy i to zbliżyliśmy się nie najgorzej, no ale my jesteśmy jakoś tak 2/3 bym oszacował mniej więcej, więc jeszcze to jest trochę do trafienia, no to jest w tym momencie ostatnie otwarcie, no i zobaczmy, czy coś może się tu wydarzyć. Proszę, błagam, no i gówno, tak? Miałem nadzieję, że coś tutaj uda nam się wydziubać, 5 koła z bitwy za 7000, no niestety, 2000 na minus, dzisiaj akurat jest dobry dzień, więc aż tak nie zamierzam płakać, ale no normalnie 2 koła stracić, no dupa. Lunar Case'ik za 2000, jeden se pozwolę, tak? No bo nie będziemy tu przesadzać, chociaż z drugiej strony jak tak mi oddało.
Czyżby propaganda? A, propaganda tu ma szczególne miejsce w moim serduszku. Kto ma wiedzieć, ten wie dlaczego. Tak czy siak leci nam AWP Wildfire. Już chciałem powiedzieć Onitaji. I szczerze wolałbym tu powiedzieć, że to jest AWP Onitaji. No ale kuźwa poleci ten pieprzony Wildfire. Czyżby? Eye of Horus to może być potężna emeczka. To jest dziewiąty najlepszy drop. Czy będzie kosztował? O kuźwa, 5,5 koła też kosztuje? Jasny gwincior, najlepsza poleciała. No i chłopie, no i o to chodziło, tak? No i zarąbiście. Ej, ten Eye of Horus naprawdę mocny się wylosował. Zobaczcie, że jakby go tutaj tak umieścić, to on jest na poziomie tych motoglowsów, no nie? A nawet moglibyśmy trafić, patrzcie, takiego The Coalition i on by mógł kosztować nawet 170 zł, pomimo że to niby trzeci najlepszy drop. A my za 5,5 koła mogliśmy trafić nawet, no, ty, no nie no, Desert Hydra więcej, ale Omegi mogliśmy nawet kuźwa trafić i byłoby dużo gorzej, więc jest naprawdę mocny drop. Naprawdę jestem ukontentowany dropem z owej skrzyni. Pozwolę sobie może jeszcze na coś, co? Na coś bym sobie tu pozwolił. Mamy 160 tysięcy punktów, ale kisimy je dalej. Weźmiemy sobie, dupniemy coś odważnego, tak zwanego potężnego, tak? Skoro tutaj, przyjacielu, dotrwałeś, ja to mega doceniam, ja się z tego powodu mega cieszę, więc mam nadzieję, że chociaż trochę uszczęśliwię cię jakąś potężną batelką. Miejmy nadzieję, że dupniemy sobie coś takiego. Miejmy nadzieję, bo nie do końca wiem, czy mi styknie na to siana. Już wiem, że nie styknie. No dobra, spokojnie. Walnijmy sobie pyk, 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 pyk. No idealnie, tak? Właśnie to chciałem zrobić, nie? Share na 3 osoby, wszystkie skrzynie na Jesterze i ja ci mówię, co leci, nie? Poseidon za 20 koła? Tutaj nie, tutaj polecą superkonduktory, ale nie to za 44, tylko tak za 12, coś takiego. I jeszcze z Radiation poleci Fire Serpent na samo zakończenie. No i lecimy z bingo, tak? Lecimy CSGO skinsowe bingo. Pamiętaj oczywiście o kodzie fijako. Poseidon w pierwszej, dziękuję, 21 tysięcy skakuje. Teraz tej nie poleci nic fenomenalnego, w związku z czym... A Wulkan, ej, to w sumie nawet jest dobry drop. Za 3000 minimal wear, dziękujemy. Teraz tej polecą superkonduktory. No i Karusel, dobra, i Karusel za szóstkę. Mniej więcej tak myślałem, że coś za właśnie dychę poleci, więc nie jest najgorzej. I miał polecieć flip, ale mamy dwa razy Deagle i mamy Bronzemorfy. I jeszcze mamy 2,5 miliona punktów. No i kuźwa, smerfastycznie. Jeszcze, ej, jesteśmy na plus 2000. 2000 zł na plus i 2,5 miliona punktów. No chłopie, biorę to w ciemno. 2,5 miliona punktów, o kuźwa. To jest 1/10 AWP Dragon Lore Factory New. Fajnie, ale no też to są na przykład prawie że 4 takie Bullet Rainy, w związku z czym jest całkowicie przyjemnie. No przyjacielu, dzisiaj CSGO Skins rozpieścił. Jeżeli też chciałbyś dać szans swojemu szczęściu, tutaj plusik, tutaj se fijako wpisujesz, 20, jest 20, 18 lat musisz mieć, żeby grać. Jak nie masz 18, to wypierdzielasz. I tyle w temacie. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że podobało, łapkę w górę zostaw. Trzymajcie się, pozdro!